O, jak pięknie, o, jak pięknie, składnie. Akcja zrobiona. No to jest taka po prostu w jedności siła, nie? No ale jeżeli to jest z drugiej strony, takie akcje się dzieją przeciwko nam, no to już <laughs> nie jest to takie przyjemne, nie? O, proszę, krok po kroczku wszystko zaplanowane, każde jedno podanie i tam piękny strzał w trójkącie, nie właśnie w te trójkąty takie bermudzkie. No co, no tak zupełnie poważnie, bo to, co się dzieje, to nie jest gra telewizyjna. To mamy taką sytuację właśnie, że krok po kroku wszystko zostało zaplanowane. Jeśli ktoś jeszcze tego to nie wierzy, no to niech nie wierzy, ale niech zrozumie na podstawie tego, co się dzieje. No nie? Słuchajcie, czy wy uważacie naprawdę, że to przypadek, co się dzieje od samego początku? Wiele osób też o tym mówi, tak? Od wielu, wielu miesięcy już. Nie, 8. No. I długo jeszcze wcześniej też o tym wiele osób mówiło. Wiadomo, czasy ostateczne, fałszywe prorocy i tak dalej, ale mówili to też ci, co to teraz robią, tak? Zamach na ludzkość, depopulacja, poróżnienie społeczeństw, ogniska zapalne, z których fajne konflikty się robi. Kiedyś się naparzaliśmy na kamienie, później na miecze, później były bomby, nawet jądrowa. A teraz pandemia strachu i artyleria jako lęk zwany, bo się zarazisz wirusem, zamknij się w domu, nie wychodź, nie rozmawiaj z ludźmi. A z drugiej strony podburzanie społeczeństwa przeciwko sobie, wdrażanie pod stołem, podpisywanie umów dotyczących naszej wolności, naszego życia. Nie wolności tylko kobiecych cipek. Brzydkie słowo. Nie przystoi tutaj. Chrystus powiedział, nieprzyzwoite myśli, błazeńska mowa niech nawet nie mają miejsca między wami. <clears throat> Między nami, słuchajcie, wszystkimi. Bo sprawa nie chodzi tu o waginę czy coś.
Tylko chodzi o naszą wolność, a to są tematy, które mają nas podzielić. Abyśmy po prostu się napierdalali, mówiąc waszym lewackim językiem. Ja też takiego często używam i to naprawdę w połączeniu z zupełnie słowami, z którymi się nie powinno łączyć i to też może wychodzić trochę błazeńska mowa, jeżeli kogoś gorsze, to przykro mi bardzo, przepraszam. Przykro mi bardzo, to jest takie słowo jak ten, proszę o wybaczenie i mówcie mi to, ale tych hejtów tam też, słuchajcie, po co takie, rozumiem głupie gadanie, że ktoś nie rozumie, prawda, bo akurat nie kmini, no przecież takim człowiekiem mogę porozmawiać, bo ma szczere serce. Ale <clears throat> z jakimiś tam wydmuszkami zła, hejterem czy coś takiego, no to trochę nie ma sensu. Tylko z drugiej strony właśnie takich ludzi z tej z drugiej strony należy przekonywać do tego, aby się zjednoczyć, aby nie robić poczynań zła, aby nie stanąć po stronie zła, tylko zobaczyć, co zło, jakie plany ma względem nas, względem ludzkości, względem ciebie, bracie, ciebie, siostro, twoich rodziców, rodziny, twojej przyszłości. Bo wszystko, co się dzieje, jest efektem rozłamu rodziny. I historia się w kółko kręci. Jeżeli nie będziemy mieli wspólnoty rodziny, to nie będzie nas, rozumiecie? Waszych cipek też, przepraszam. I naszych stadionów kochanych, bo tam możemy siedzieć, kurwa, zniewoleni zaraz. <laughs> Wszyscy. No bo co? Bo tak to wszystko niestety wygląda. Wiecie, rząd tworzy rząd. Nie tylko ten nasz nierząd, ale mówię światowy. Zło. Zło czasem przybiera postać anioła światłości, wiecie. Takie jest piękne, dobre, wspaniałe, nie? Kolorowe. Szczególnie młodzi się na to łapią. Ale Biblia mówi, że uważajcie na fałszywych proroków, etc., bo wielu zwiodą w czasach ostatecznych. Tym światem rządzi szatan, rządzi zło. Jeżeli tego w to nie wierzy, to zobacz, co się dzieje. Jeżeli pamiętasz taki świat, bo ja takiego świata nie pamiętam, mój świat dobiegł końca. Nie to, co mówi pan premier, <laughs> że już nigdy takiego świata nie będzie. A to kurwa skąd wie? Słuchajcie, jednoczmy się, kochajmy się, nie bójmy się spotykać, nie dajmy się ograniczeń. Uważajmy też na to, żeby nas nie mogli zamierać w różny sposób. Uważajmy na te wszystkie aplikacje, gdyż licho nie śpi i sytuacja jest taka, jaka jest. No, trzeba ją przetrwać, nie lękajmy się. Kto wytrwa do końca, zbawiony będzie dla tych wszystkich, co odeszli, jak Adolf Kudliński teraz. Miejmy nadzieję, że miejsce, do którego wszyscy zmierzamy, nie jest niczym złym. Natomiast nie dajmy się zwariować, podzielić, bo to jest ich plan. W życiu nie jest ważny plan, bo jeszcze nic w życiu, wiecie, <laughs> Już wyszło zgodnie z planem. Życie to planowanie, to matematyka, to polityka, a oni są w tym do przodu. Oni są w tym do przodu, dlatego dopuszczają do tych podziałów, dlatego chodzi o to, żebyśmy się naparzali między sobą, dlatego tutaj ustawa szczepionkowa i zaraz, kurwa, zobaczycie, co będzie, będzie kocioł totalny. Będziemy narzucić jedni na drugich, a wojsko, kto wie, czy nie obce? Może, kurczę, lepiej, żeby obce niż nasze, nie? Tutaj też apel do żołnierzy wszystkich i do służb. Nie dajcie się zwariować. Rozpoczynajcie skupieniem swój dzień i tak go kończcie. Przy posiłku też zachowujcie spokój, oddychajcie. Głęboko brzuchem, myślcie rozumem i sercem. I ciałem i duchem, a nie tylko ciałem i pożądaniem. Zero agresji, jednak rozsądek i współpraca, bo agresorów mamy przeciwko sobie tych samych, przeciwko ludzkości. No. A to nie jest gra. A tak propos, to była taka świetna akcja trójkowa. Nie wiem, czy ona tu jeszcze będzie na tej powtórce. Chyba ten, to jest... Fik, fik, no. Jestem szczęśliwy, że strzeliłem tą bramkę. <laughs> Bądźcie szczęśliwi z Panem Bogiem. Nie kłóćmy się, bracia, siostry. Pamiętajcie, że są tematy zastępcze, którymi się wywołuje, ogniska zapalne, po to, żeby nas dzielić, skłócić. A zło tylko zaciera ręce i zaraz będziemy się wzajemnie przepraszać za to, jak już nas spacyfikują, jak zrozumiemy, czy co wówczas. Jeszcze jedni drugich mogą poprosić o pomoc. I to bez podziału na takie głupie rzeczy, naprawdę teraz nieistotne. Ja wiem, że problematyczne i tak dalej, no ale powiem, może kogoś tu zdenerwuję, ale no słuchajcie, upadek rodziny to jest jeden z powodów, w którym mamy to, co mamy i ciężko znaleźć teraz człowieka, który nie byłby ogarnięty bardziej pożądaniem niż wartościami, które są naprawdę istotne dla człowieka. A dzieci z zespołem Downa chyba mają ten sam skrzywiony tam jakiś chromosom czy coś, co homoseksualiści, nie? Ja nie mówię, że to jest choroba. To jest na pewno jakiś odchył i od normy, prawda? Niełatwo wam z tym, może wam łatwo, wolność wam daje niby taką łatwość, nie? Ale słuchajcie, to są naprawdę teraz problemy bardzo małego kalibru. Okej? Bo chodzi o wolność nas wszystkich, nie tylko o wolność waszych cipek, penisów, czy tam coś poprzerabiacie. I nie chodzi też tutaj o to, że nie podoba mi się mordowanie nienarodzonych, ale może też, pomijając to wszystko, <clears throat> najpierw trzeba struktury zbudować, żeby taka osoba miała wszystko, która ma dziecko niepełnosprawne. Ale wy chcecie zabijać wszystkich dzieci, więc to taka ściema. Nie tylko te. To masz cipko ten, słuchajcie, no to zaraz nie będziemy mieć nic. Wy nie będziecie mieć własnych cipek, a wszyscy pozostali i wy też, czyli my, ludzkość, wolni ludzie chcący żyć w pokoju, w pomocy, we wrażliwości, z zasadami wzajemnej współpracy, uśmiechu, radości, dla dobra ogółu. Nie będziemy mieli socjalizmu, tylko będziemy mieli niewolę.